Hej, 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 kochani moi, witam Was w trzeciej części testu zdrapek z numerem dziewiętnastym. Jest to trzeci odcinek i ostatni. Jeżeli ktoś nie widział poprzednich dwóch odcinków, no to na końcu filmu będziecie mieli odnośniki, okienka, tam będzie pierwsza część i druga. Powiem Wam tak, jeżeli dzisiaj będzie to samo, co <laughs> w części drugiej, no to ja dziękuję i powiem Wam tak, z własnej woli więcej dziewiętnastki nie kupię. Co ciekawe, właśnie i większość z Was zauważyła, że wczoraj w zdrapeczkach od sąsiada w dolarach i diamentach właśnie z numerem dziewiętnastym były trzy dyszki. Sąsiad kupił, były, ja kupuję, nie ma. Także zobaczymy, co to dzisiaj będzie. Przypominam, że na społeczności jest ankieta. Głosujemy na kolejny numer, jaki będziemy testować. E, głosowanie kończy się o północy. O północy, no do tej północy raczej siedzieć specjalnie nie będę, ale po prostu do północy jest głosowanie, a rano usuwam ankietę. E, oczywiście <laughs> zapamiętując, wiedząc, jaki numerek e, wygrał i takiego będę poszukiwać. Także co, bierzemy się do drapania. E, mamy ekstra pensję, Gwiezdna Fortuna, Diamentowy Los, Zodiak, platynowe siedem, duży lotek, zielona kasa, sto tysięcy w gotówce i Mikołaj. Chciałam, powiem Wam wczoraj, sąsiadowi oddać tą wielką krzyżówkę. Mówię, wiecie, on będzie wziął tą wielką krzyżówkę, stówę, ja sześć dyszek. Ale co wy? Nie wziął, powiedział, że chyba mi Bóg opuścił. No to poszłam, oddałam te zdrapki, to mówię, połowę masz, osiemdziesiąt. Też nie wziął, powiedział, że jeżeli mu kiedyś zabraknie, to po prostu do mnie przyjdzie. A także ma przeznaczyć na kolejne zdrapki. No także widzicie. Także te sto sześćdziesiąt złotych przeznaczymy po prostu na test kolejnego numerka. I tyle. No i dobra, drapiemy kasę od, nie kasę, no się mylę z pierwszą edycją. dwieście tysięcy od Mikołaja. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też choinki. No i trzymajcie kciuki, bo naprawdę drapaki naostrzyłam. Mamy dwadzieścia jeden, jeden, trzydzieści dwa i trzydzieści. I co my tu mamy? A mamy trzynaście, trzydzieści cztery, dwójka, pięknie, siedemnaście, czternaście, daliby chociaż tą nędzną choinkę, dwadzieścia osiem, dwanaście, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście i cztery. No, zaczynamy pustakiem i co z tą rozdzielczością, cholera jasna? Gdzie są te kontrolne? H M, no H M. Do H M-u to trzeba mieć kasę, żebyście... <laughs> sto tysięcy w gotówce. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też pliku. Plik nam nic nie mnoży. I co my tu mamy? czternaście, dwanaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści dwa. A mamy dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, dziewięć, piętnaście, no same oboki trzynaście, tragedia, trzydzieści, dwadzieścia dwa, masakra, <laughs> trzydzieści jeden, cztery i dwadzieścia cztery. No, nie podoba mi się to, powiem Wam. Co my tu mamy? P, P C, no Lipton, zielona kasa. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też worka. Oczywiście nic nam on nie mnoży, no bo jakby inaczej. Weźmy może drugiego naostrzonego, teraz jadą jak żyleta. Razem z warstwą tą, co nie trzeba. Szukamy trzydzieści sześć, osiemnaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia. A co my tu mamy? Mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, no standardowo oboki siedem, dwadzieścia siedem, trzynaście, trzydzieści trzy, siedemnaście, dziewiętnaście, szesnaście, szóstka, dwadzieścia trzy, dziewiątka, jedynka i dwadzieścia dziewięć. No to lecimy na grubo. C, C M. Masakra. Łyczka kawy, pozwólcie, wezmę. No coś źle mi się tu zapowiada. Duży lotek. Szukamy w każdej z gier minimum trzech takich samych liczb, jak liczby wygrywające. Minimum trzy trzeba mieć i wtedy mamy, o jak jedzie masakra, i wtedy mamy, no, zwrocik. Się zawieszam, może tu masakra, jak naostrzone. No, idzie jak żyleta, z tym co nie trzeba. No ale dobra, szukamy dwa, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, sześć i siedem. A mamy dwójkę, mamy jedenaście, dwanaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć i czterdzieści jeden.
jeden, trzy, dwadzieścia sześć jest, trzydzieści sześć, czterdzieści i czterdzieści cztery. No to tylko dwójka. Dwójkę mamy. dziewięć, trzynaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć i czterdzieści trzy. Znowu <clears throat> dwa trafienia. cztery, szóstka jest, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć jest i czterdzieści siedem nie ma. Dwójka jest, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem i trzydzieści. I ostatnia gra, ósemka, dziesięć, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, czterdzieści trzy i czterdzieści sześć. No, powiem Wam, tragedia. R, R Q. Ojej, coś czuję, że powtórzymy ostatni wynik. <laughs> Platynowe siedem. Szukamy platyny bądź siódemki. Siódemka mnoży nam wygraną razy dwa. Trochę Was przybliżę. No i patrzymy, co my tu mamy. Prezent, auto, naszyjnik, podkowa, róża, tulipan, słońce, muszka, pierścionek, perfumy, wiśnie, biedronka, bransoletka, rubin, trofeum, narty, klucz, kłódka, kufer i szpilka. No, nie będę szukać kontrolnych, nie ma nic. Masakra. Powiem Wam, że dobrze, że mam tą kasę ze zdrapek sąsiada. To będzie na kolejne odcinki, bo tragedia. Zodiak. Szukamy gwiazdki bądź księżyca. Księżyc mnoży nam wygraną razy dwa. I co my tu mamy? Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Delfin, flaming, U F O, lira, syrena. O, nie wierzę. Jest wygrana. Zera nie <laughs> będzie. Gwiazda, naczynie, słońce, kompas, planeta, antena, sputnik, statek, krab, jednorożec, teleskop, miś, chmura, portyk i ziemia. A tu co? Pewnie dziesięć złotych. Tak jest. Jest dycha. Szaleństwo wygranych. C C kontrolne. No, jedyne co to zmienia, że nie będziemy z zerem, ale jakoś marne pocieszenie. Zobaczymy, czy cokolwiek jeszcze wpadnie. Mamy trzy zdrapeczki, dolary i diamenty. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też rubinu, nie, diamentu teraz. <laughs> Ale nic nam on nie zmienia, nie mnoży w sensie. I mamy dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy i czterdzieści osiem. O, przepraszam, oddalę Was, żebyście lepiej widzieli. I gdzie my tu mamy? czterdzieści sześć, czyli zaczynamy bokiem. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, no same oboki. trzydzieści sześć, jeszcze nie widziałam, powiem Wam, tego diamentu. czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery i pewnie nie zobaczę. trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, dziewiętnaście, dziewięć, <clears throat> przepraszam, pięć, trzy, czterdzieści dziewięć, piętnaście, dwadzieścia osiem, czternaście, czterdzieści dwa i czterdzieści trzy. Kolejny pustak. Kontrolne L E. No, zarąbiście. Przedostatnia zdrapka, Gwiezdna Fortuna. Szukamy oprócz wygrywających liczb gwiazdy i symbolu dolara. Dolar mnoży nam wygraną razy dwa. Masakra. I mamy pięć, osiemnaście, dziewięć, jeden i trzynaście. <clears throat> Kawy. Się chrypa znowu wzięła. Głos, kurczę, tracę. Jak pijak głosik. A mam, no kurczę, <clears throat> tragedia, mamy siedem. O nie, nie wierzę, jest dolarek, czyli razy dwa będzie wygrana. Super. To nie będzie tak tragicznie jak ostatnio. Piątka kolejna wygrana. trzydzieści osiem. Szósteczka.
dwadzieścia jeden. No u mnie ta chrypa to stale, także nie przejmujcie się. trzydzieści dwa, piętnaście, za dużo gadam chyba, dwadzieścia pięć, jedenaście, coś czuję, że będą trzy dychy, dwadzieścia cztery, a mogliby dać więcej, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, siedemnaście, trójeczka. O, proszę, jest dolar, tu już odkryłam trochę. No to będziemy mieli pięćdziesiąt złotych. Super. cztery w końcu. dwa, trzydzieści sześć i trzydzieści trzy. Kurde, ale chrypie. <clears throat> Mamy dziesięć, dziesięć i dziesięć, a dolar mnoży nam razy dwa, czyli mamy pięćdziesiąt złotych. No w końcu. Kontrolne na pięć dyszek M M. No super, bo już naprawdę traciłam wiarę. Co prawda nie jest to jakiś nie wiadomo jaki sukces, ale jednak. I ostatnia zdrapka, ekstra pensja. Jezus Maria, ekstra linie. Już majacze. <clears throat> Nic tu nie mamy ułożone. Zobaczymy, czy jeszcze coś nam tu dojdzie. Szukamy okularów. Tu mamy okulary. Chociażby jedna linia, to będziemy dzisiaj na zero. Okularki, trochę tych okularów dali. Kolejny symbol. Ptasiur. Ptasiurów też tu dali. Na dole nie ma. Arbuz. Trochę długi ten odcinek coś. O, późniam się. Cholera jasna. I jeszcze na dole mamy tu arbuzik i tu arbuzik. Kolejny symbol tęcza, ale tęczy w ogóle nie widzę. Kwiatek. Czy gdzieś był kwiatek? Tak, tu mamy kwiatka. Kolejny symbol, kluczyk. Kluczyki mamy. Tu jeden, tu jeden i tu też jest kluczyk. No coś za długo pierdzielę, naprawdę. Wiatrak. Nigdzie nie widzę, a potem mam właśnie chrypę. Słoń. Słonia widzę na dole. No chyba nic tu już nie będzie, coś mi się wydaje. Balony. Balony mamy tutaj. I jeszcze na dole mamy baloniki. Kolejny symbol. Parasol. Parasol mamy tutaj. I to chyba wsio.
Łódź. Łódź mamy tutaj. Trzeba patrzeć, czy się nagrywa, masakra. Idzie dostać, wiecie, oczopląsu. I tu jeszcze balony były. Kolejny symbol jest to dzwonek. Nigdzie go nie widzę. I podkowa. No podkowa jest, ale nic nam to nie daje. I nie wychodzi na to, że są puste. Tak, P E. Dzisiaj nic nie pominęłam, o dziwo. Także na siedemdziesiąt złotych dzisiejszy mamy sześćdziesiąt, pięćdziesiąt w Gwiezdnej Fortunie, dyszkę w Zodiaku. Podsumowując, nie pamiętam, ile było w pierwszym, chyba dwadzieścia siedem złotych, no to na wydane dwieście dziesięć mamy osiemdziesiąt siedem złotych. Także jak widzicie, nie ma nawet połowy, zdecydowanie trzynastka lepiej poszła. Dobrze, że cokolwiek dzisiaj jest odzyskane. Mam też kasę z tych zdrapek wygranych od sąsiada. Także podejrzewam, że będziemy teraz szukać zdrapek z numerem pierwszym. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się jutro na premierce. Nie wiem, o której moja premierka będzie, bo nie wiem, czy dam radę rano to ogarnąć. Jak nie, to jakoś później, ale będzie. Żegnam się z Wami, życzę Wam dużo zdrówka. Do usłyszenia. Pamiętajcie, że na kanale trwa rozdanie na trzy tysiące subskrypcji. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.